Nie rozumiem, dlaczego Adam się spóźnia.
Nie warto się denerwować. Widocznie nie może jeszcze przyjść.
Nie denerwuję się, tylko po prostu czekam.
O, chyba ktoś puka.
Tak, ktoś puka. Nie wiem, dlaczego dzwonek nie działa. Trzeba go koniecznie naprawić.
Dobry wieczór. Czy tu mieszka pani doktor Ewa Gadomska?
Tak, to ja.
Czy to pan Adam?
Nie, to posłaniec
Proszę uprzejmie pokwitować.
Co kwitujesz? Kwiaty?
i list.
Dziękuję. Do widzenia.
Ciekawa jestem, kto przysyła te kwiaty.
Nie domyślasz się?
Domyślam się. To pewnie pan Adam.
Oczywiście. A wiesz, co pisze? Mam nagły wyjazd służbowy. Wracam pojutrze. Przepraszam. Całuję ręce. Adam.
No, no, no. Adam jest zakochany.
Skąd wiesz?
Wiem dobrze. Tak postępuje tylko zakochany mężczyzna.